Zaręczyny zmierzają do innego wielkiego dnia, momentu ślubu. Czy ty widzisz siebie w sukni ślubnej?
Tak, ja już nawet e, wizualizuję sobie ją, już e, omawiam szczegóły.
No i jaka to będzie suknia? Czy to będzie syrenka, czy to będzie księżniczka, skromna, na bogato? Szczegóły poprosimy.
E, wiesz co, na pewno będzie to syrenka, znaczy tak myślę. M, Wiadomo, że jak to kobieta e, <laughs> zmienną jest, jeszcze w takich ważnych sprawach, wyborach.
Zmienną jest, ja to wiem.
Natomiast, e, no nie wiem, no to po prostu mam milion myśli na sekundę i na razie, wiesz, to przeżywam. <laughs> Ale naprawdę życzę tego każdej kobiecie, bo to jest piękne uczucie.
A powiedz mi, wesele, e, duża ilość e, gości, czy może bardziej skromne, tylko dla was? Myśleliście już o tym?
Wiesz co, ja na pewno chcę zrobić wesele, e, tak, żeby moja rodzina i jego rodzina się bawiła i moi e, najbliżsi. Myślę, że z Rogerem jesteśmy na tyle otwarci, że bardzo fajnie byłoby zrobić takie huczne, duże wesele. E, marzymy o tym, żeby zrobić takie wesele w ogrodzie, w, we włoskim stylu.
Okej, we włoskim stylu, ale w Polsce, w Stanach, czy może we Włoszech?
Właśnie w Polsce, dlatego że e, jakby kocham nasz kraj. Jest tutaj pięknie, mamy piękne parki, mamy piękne e, ogrody, dlaczego tego nie wykorzystać? Plus e, wygodniej dla całych e, naszych rodzin.